Olbrzymia dłoń Vyrnwy jest wyryta na niegdyś najwyższym drzewie w Walii. To właśnie dlatego Simon O'Rourke musiał stworzyć rzeźbę z tego złamanego przez burzę drzewa. Rzeźba zatytułowana Olbrzymia Ręka Vyrnwy ma ponad piętnaście metrów wielkości. Podstawą rzeźby jest standardowe drzewo, ale kiedy spojrzy się w górę, drzewo zaczyna zrzucać korę i ostatecznie staje się gładką skórą ramienia i kończy delikatnymi fałdami znajdującymi się na dłoni i palcach. To przejście między szorstkim a gładkim ma charakter folklorystyczny. Jakby gigant próbował wyjść z ziemi na powierzchnię. Stworzenie tak imponującego dzieła wymagało odpowiednich narzędzi oraz wielkiej etyki pracy. Po sześciu dniach intensywnej pracy przy użyciu pił łańcuchowych i szlifierek autor musiał dodać dwa kawałki na kciuk i mały palec, ponieważ drzewo nie było wystarczająco szerokie, aby uformować całą dłoń.